Cześć, w tym poradniku pokażę Ci, jak najtaniej nabyć grę E A SPORTS F C dwadzieścia pięć. Oczywiście strony zawarte w materiale nie posiadają z nami współpracy, po prostu są one dobre, sprawdzone, zawsze przez nie kupuję i jestem zadowolony, dlatego są one godne polecenia. Zacznę tutaj od najtańszej opcji, jaką jest E A Play. Kosztuje ona dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt miesięcznie. Jeżeli zdecydujemy się na kupno właśnie tego abonamentu, to dostaniemy dostęp do E A SPORTS F C dwadzieścia pięć przez dziesięć godzin i oczywiście możemy w nią zagrać nawet dwudziestego września. Kolejną opcją jest nabycie Game Passa Ultimate, ponieważ posiada on właśnie wbudowaną subskrypcję E A Play. Game Passa możemy nabyć w cenie niecałych czterdziestu złotych. Także jak wejdziemy na stronę G G kropka deals, jest to takie a la Ceneo, tylko związane z grami. No to tutaj mamy właśnie okno wyszukiwania, wpisujemy sobie Game Pass i tutaj wyskoczą nam różne oferty. Nas interesuje właśnie Ultimate, może być na jeden miesiąc, jak lecimy po najtańszej linii oporu. Także tutaj właśnie mamy oficjalne linki, a tutaj mamy linki ze stron z kluczami. Ja osobiście wybieram ENEBę, bo niejednokrotnie kupowałem z tej strony i się po prostu sprawdzało. Warto też skopiować sobie właśnie ten kod, który upoważnia nas do zniżki, a potem przechodzimy przez całą dalszą fazę kupna. Jak już jesteśmy na naszej stronie, no to przechodzimy sobie niżej, klikamy na najtańszą ofertę, wpisujemy kod i kończymy transakcję. Tylko warto wspomnieć, w momencie kiedy kupujemy właśnie tego Game Passa, dostajemy dostęp do E A Play podstawowej wersji. Wiąże się to z tym, że mamy dostęp do gry przez dziesięć godzin, oczywiście przed planowaną premierą gry, czyli tak zwany wczesny dostęp, a po tym czasie będzie właśnie trzeba sobie nabyć albo E A Pro, albo kupić całą grę. A jak kupić samą grę taniej, jak i aktywować E A Pro, wytłumaczę w dalszej części filmu. Tutaj dalej pokazuję, jeżeli już dostaliśmy kod ze strony, jak aktywować właśnie naszą subskrypcję na Game Passie. Także po wpisaniu kodu klikamy dalej, czekamy chwilę, aż nasz kod się zaakceptuje, potwierdzamy, przechodzimy do naszego, do naszej aplikacji Xbox. Jeżeli usługa się jeszcze nie uruchomiła, polecam zrestartować samą aplikację. Klikamy na aplikacji Xbox zakładkę Game Pass, przechodzimy niżej, żeby zlokalizować gry od E A Play. Następnie klikamy wyświetl gry, zostaniemy przekierowani do E A Play, bądź jeżeli nie posiadamy tej aplikacji, to wystarczy, że ją pobierzemy przy pomocy instalatora w samym Xbox Game Passie.
Jak już jesteśmy w samej aplikacji E A, to wystarczy, że zlokalizujemy grę w sklepie i ją wstępnie pobierzemy. Chyba że już jesteśmy po premierze, to wystarczy, że ją po prostu pobierzemy i będziemy mieli te dziesięć godzin gry. Jeżeli chcielibyśmy zostać z naszą grą na dłużej i jesteśmy posiadaczami komputerów stacjonarnych, no to wchodzimy w aplikację E A i zamiast kupować właśnie tego Game Passa, wchodzimy w E A Play i wybieramy wersję Pro, która kosztuje osiemdziesiąt pięć złotych miesięcznie. I w tej usłudze właśnie mamy dostęp przedpremierowy do samej gry, czyli dwudziestego września, i możemy pograć przez ten miesiąc w F C dwadzieścia pięć. No i ostatnim sposobem, żeby nabyć już calusieńką grę, żeby mieć ją bez żadnych limitów dla siebie, jest po prostu kupienie taniej klucza. Oczywiście polecam to robić na stronie g g kropka deals. Mamy tutaj z Eneby, jak widać, za dwieście osiemdziesiąt osiem złotych, jeżeli skopiujemy owy kod. Robimy to tak samo jak przy zakupie Game Passa. I to tyle. Zachęcam do zobaczenia naszych innych poradników, jak i zostawienia suba. Strzała!